Zobacz, dlaczego ponad 1000 skarbników z całej Polski wybrało program WPF Asystent. W WPF Asystencie otrzymasz moduł, który w dosłownie mniej niż 3 minuty generuje informację półroczną i roczną w sposób automatyczny. Funkcję, która umożliwia na bieżąco przeliczenie wartości zawartych w budżecie do wieloletniej prognozy finansowej. Ponadto otrzymasz również gotowe, zgodnie z wymogami RIO, objaśnienia, które generują się właśnie w sposób automatyczny i ponadto funkcję, która pozwala na bieżąco sprawdzać kwotę, jaką możesz jeszcze wykorzystać do zadłużenia, jeżeli chodzi o wskaźnik z artykułu 243. Przygotowanie uchwały WPF oraz projektu wieloletniej prognozy finansowej trwa co najwyżej 15 minut, a do tego otrzymasz gotową uchwałę, objaśnienia oraz załącznik drugi. A jeżeli planujesz kredyt albo emisję obligacji, to jak najbardziej możesz to zrobić w module kredyty. Co więcej, program za Ciebie wyliczy odsetki na podstawie obowiązującego WIBOR-u oraz marży. Dowiedz się więcej na stronie wpf.kurulis.pl.